Welcome to the League of Draven.
<laughs>
<laughs> Myślę, że go tro- trochę boli. Lesiu, serio?
Fuck!
Dajesz, dajesz, dajesz. Kontrę.
<laughs>
Okej.
Peter!
Nic się tu nie stało. Ta, bitet.
Patrz, bajt.
Opie. Lesiu, <laughs> zostaw te miniony.
A ja im odpo- Zmniejszam im odporność na magię.
No, bo mi to dużo da. Jak się do mnie...
Patrz. Oni zabijają tam. Ale też zginął. Serio? BUM! Szakalaka!
On nie ulta nawet nie zdążył użyć, dobrze. Dobry stun.
<laughs> Ja, ja się zagapiłem na mida.
No, a ja sobie się tu biłem. O, o, Lesiu. O, dajesz, dajesz, rozwalimy go.
Bum szakalaka! Bum! Bum szakalaka!
Dobrze! <laughs> Nie wiedziałem, że miałeś ulta, hopie. Wow. I gościa nie ma. Kto jeszcze przychodzi? No, po kolei. Bum szakalaka. Ej, idą wszyscy, Lesiu, Lesiu, idą wszyscy.
Bum szakalaka, bitches!
Shut up. <laughs> Napisał.
Bijamy.
Lol.
Bijamy, bitches!
Okej. No chyba nie.
Wow.
Powiedz papa Lisin. Gdzie uciekasz, Lisin? Okej. Okej. <laughs> Okej. Mi to pasi.
<laughs>
Bum szakalaka, laka mówi. <laughs> Jakiś siebie.
Puść, pisz tak, pisz. Bum szakalaka.
Czekaj.
Patrz, ile masz killi? dziewięć jeden.
Dobrze, mi się to podoba. O, idzie. Patrz, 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 nie następny. Idzie mój dziesiąty kill. <laughs> Lol, koksu. Ciekawe, czy mnie, czy mnie uderzy tornado, no.
<laughs> A ty C S-em.
O, myślałem, że... Serio?
Ty jesteś Draven.
Papa. Jeszcze flashnął.
Jeszcze flak. Ale dawaj, użyj tego.
<laughs> Lol, dobra, spoko.
Legenda!
Bo ja bym zatrzymał mu kół chyba.
Jakbym, jak ja bym miał ulta, to by też był. Ej, dawaj! Tam jest ta...
No, wbijam, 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 dajesz.
Ale nie, tam jest ta na dole, Vayne. Serio? Bum shakalaka bitches! Ej, Vayne, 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 Vayne. Ej, ona nam bierze towera.
Dobra, ja tu kwadry robię.
Penta! Penta na dole!
<laughs> Kwadry robię. <laughs> Ej, nie! Przyszedłbym po pętę, ale za daleko to jest.
Bum szakalaka! Bum! Patrz, patrz jak ją sobie...
O.
Flaszła, flaszła!
No to dobrze. <laughs> Serio, uciekam ci. Biedna.
Ona gdzieś tu poszła, tu gdzieś poszła.
No to dobra, dobra, szukaj, szukaj. Szukaj kolegów. No chyba się, się nie chce cię do ciebie przytulić po prostu.
Smutna mumia szuka przyjaciół.
<laughs> Okej, idę. Defuj mi. Boję się...
Jestem sobie mumia na płotkach.
Boję się momie chłopie uderzać. Myślę, że jeszcze... O, co jest co?
Bum szakalaka! Bum!
LOL? Co to było?
To było bum szakalaka.
<laughs> LOL.
Ej, oni, ale wiesz, że oni nas puszują.
Dobra, a my też spuszczujemy mida właśnie teraz. LOL. Lag. Laga miałem. Idziemy.
Bum, bum szakalaka.
Chodź, chodź, chodź. LOL.
Oni mają Drake'a.
Widocznie zginęłaś. Oni mają Drake'a, my mamy wszystkie wieże. A topa...
Ty jesteś legendą.
Patrz, nosu sobie. Dobra. Gdzie ty jesteś w ogóle? O, idziesz.
<laughs> Tobie bum szakalaka. <laughs>
Hej, Lee Sin. Tam wszystko dobrze? A tylko tam pomogę ci wieżę zniszczyć. No, proszę cię, wejdź na niego. Nie, nie wejdę. Użyj Q.
Ja?
Ej, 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 ta, dwa topory lecą.
Mam wejść na nich? Mam ulta za dwa, jeden.
Mm, możesz kiedy chcesz. Jak tylko zechcesz.
Patrz, odrzuciła mnie.
Ult i wszystkich. Ej, ej, flash i ult.
BUM! BUM!
O. A. Kurde.
Patrz, jaka krótka gra. <laughs>
<laughs> siedemnaście minut. I po co? LOL. Aha. Serio. Boję się, że...
piętnaście sekund i killing.
O, szte.
O.
O. Okej. <laughs> Dla kogo to było?
A mówiłem ci, że z niczego nie trafiałem. Jestem Amumu, smutna mumia.
Ale dla kogo to było? O.
Dla mnie, bo ona... Really? Really?
Ej, ja bym ją zabił z ulta, ale jakoś...
Ja mam ulta jak coś.
No to wbijaj na wszystkich. Co się wstydzisz, panie Amumu? Przyjaciół przecież musisz zdobyć. <laughs> Okej.
BUM! Aż, aż się rozpłakałem, patrz. Aż se popłaczę.
<laughs> Uuu, gdyby to się trafiło.
O, serio, surrender następny.
Uuu!
O. G.
<laughs> Patrz, aż włączyłem pytanie.
G. <laughs>